Cześć! Nazywam się Olimpia Koziorowska i w tym filmie zapraszam Cię na już drugi odcinek z serii Vlog Szczęśliwego Biegacza. Jesteśmy dzisiaj z Dawidem,
Cześć.
jednym z naszych fanów, z którym rozpoczynamy przygodę z bieganiem. Dzisiaj zaczynamy od testu Coopera. Być może spotkałeś się z nim w czasie lekcji wychowania fizycznego. Zrobimy wersję biegową. Chodzi o to, aby przez 12 minut przebiec lub przejść jak największą odległość. Zaczynamy oczywiście od rozgrzewki i Ty przed każdym treningiem zawsze pamiętaj, aby przygotować się do niego odpowiednio. Jeśli nie masz pomysłu, jak to zrobić, obejrzyj film pod tytułem Trening Szczęśliwego Biegacza, gdzie w odcinku pierwszym przedstawiam przykładową rozgrzewkę. Startujemy! Co, Dawid?
Tak jest, ruszamy.
No my już po rozgrzewce. Ruszamy w trasę. Halo!
Tak. Jestem gotowy.
Start! Jesteśmy już za pierwszym kilometrem. Jak tam nasz biegacz?
Ledwo żyję, ledwo czuję.
Damy radę. Lecimy dalej. Próba zakończona. Jak tam?
Dobrze, ale wynik nie zaspokaja moich, powiedzmy, że szukam słowa z tego wrażenia. Moich oczekiwań. Ale to pierwszy bieg od 3 lat, także wynik jest średni, żeby nie powiedzieć kiepsko zły. Ale jest nad czym pracować.
Dokładnie. Mamy jeszcze pole do popisu.
Do zobaczenia, na pewno jeszcze mnie zobaczycie.
Pa! I pamiętaj, możesz więcej. Cześć!